Sędzia Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie Tomasz Szmydt wystąpił do władz Białorusi o azyl polityczny. Jeden z bohaterów afery hejterskiej w Ministerstwie Sprawiedliwości stwierdził, że Białoruś ma mądrego przywódcę. Jak można było się spodziewać, dwa największe obozy polityczne w Polsce, czyli Zjednoczona Prawica i Koalicja Obywatelska, zaczęły się między sobą kłócić, do którego z nich należał Tomasz Szmydt. Sędzia Szmydt awansował w strukturach sądownictwa za starej KRS. Był członkiem Stowarzyszenia Sędziów Themis. Wszystko to świadczy o tym, jak kulawe są procedury sprawdzające sędziów. Szmydt był człowiekiem Piebiaka i Ziobro. Piebiak kręcił hejtem organizowanym w Ministerstwie Sprawiedliwości wobec sędziów sprzeciwiającym się niedemokratycznym zmianom w sądownictwie i pomagał mu w tym m.in. Szmydt. Żałosne są te wasze próby odwrócenia kota ogonem. Sędzia Tomasz Szmydt pracował w KRS krótko, na przełomie 2018-2019 roku, a następnie intensywnie współpracował z zespołem parlamentarnym posłanki Kamili Gasiuk-Pihowicz jako świadek oskarżyciela w tak zwanej aferze hejterskiej. Tak 2 lata temu Arkadiusz Myrcha witał z honorami w Sejmie Tomasza Szmydta. Wtedy był dla nich bohaterem.
Z uwagi na obecność zaproszonych na dzisiejsze posiedzenie Sprawiedliwości gości, których chciałbym na posiedzeniu naszego zespołu serdecznie przywitać. Są to sędziowie Arkadiusz Cichocki, witam serdecznie, pan sędzia Tomasz Szmydt i pan sędzia Bartłomiej Starosta. Z uwagi na obecność tychże gości pan przewodniczący Ast bez podania przyczyny zamknął posiedzenie Komisji Sprawiedliwości.
Sędzia Tomasz Szmydt, który poprosił o azyl na Białorusi, współpracował z poseł KO Kamilą Gasiuk-Pihowicz. Kłamstwa, jakoby bohater afery hejterskiej, pracownik Ministerstwa Sprawiedliwości z czasów, gdy kierował nim Zbigniew Ziobro i dyrektor w KRS z czasów, gdy zasiadał tam Maciej Nawacki, był moim bliskim współpracownikiem, skutkują wniesieniem pozwów przeciwko tygodnikowi Solidarność i Maciejowi Nawackiemu. Faktem jest, że sędzia Szmydt najpierw wziął udział w aferze hejterskiej, której celem było oczernianie sędziów, którzy nie zgadzali się z reformą sądownictwa ministra Ziobro, a później stanął po drugiej stronie i zaczął spowiadać się ze swoich działań przed posłami Koalicji Obywatelskiej oraz w mainstreamowych mediach. Białoruś w Warszawie. Jeszcze niedawno Tomasz Szmydt występował w TVN24 i Gazecie Wyborczej jako skruszony sędzia. Dzisiaj ten człowiek z bliskiego kręgu Kamili Gasiuk-Pihowicz okazał się moskiewskim agentem.
Jakie informacje od niej otrzymywał? Oprócz tego dwa największe obozy polityczne w Polsce zaczęły sobie nawzajem wypominać, który prezydent nominował Szmydta na sędziego. Tomasz Szmydt. Kim jest sędzia, który uciekł na Białoruś? Mianował go Komorowski. On sam był wykorzystywany do walki z poprzednim Ministerstwem Sprawiedliwości. Kto rozpoczął karierę Szmydta, mianując go na sędziego Sądu Okręgowego w 2006 roku? Tak, tak, Lech Kaczyński. Serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy wklejają dziś nominację podpisaną przez Bronisława Komorowskiego z 2012 roku. Szmydt nie został powołany na sędziego przez Bronisława Komorowskiego. Było tak. 2001 rok Sąd Rejonowy dał Kwaśniewski. 2006 rok Sąd Okręgowy dał Lech Kaczyński. 2012 WSA dał Komorowski. 2018 rok dyrektor biura w KRS dał w praktyce Ziobro. Ludzie zaślepieni tą walką między sobą zapomnieli chyba o jednym. Co za różnica, czy Szmydt został nominowany przez Komorowskiego na sędziego, czy Ziobro załatwił mu robotę w KRS, skoro my tak naprawdę nie mamy do dzisiaj bladego pojęcia, w którym momencie Szmydt został agentem. Dla bezpieczeństwa Polski to nieistotne, kto i kiedy go powołał, Kwaśniewski, Komorowski czy Ziobro. Ważne jest to, od kiedy Szmydt współpracował z zagranicznym wywiadem, czy od teraz, czy od kilkunastu lat. Bo w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym w Warszawie rozpatrywał sprawy z udziałem funkcjonariuszy policji, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz kontrwywiadu wojskowego oraz o odmowie wydania poświadczenia bezpieczeństwa do tajnych dokumentów NATO i Unii Europejskiej. Nie wiem, jakim człowiekiem jest Szmydt, ale może się okazać, że naprawdę nikt nic nie wiedział, a on grał z jednym i drugim obozem politycznym w szachy 5D, zdobywając dla obcego wywiadu cenne informacje. Spoiler, obie strony wykorzystywały tego oportunistę, gdy było im to wygodne, a teraz znalazł trzecie wyjście. A może on od początku obie konkretnie nakręcał w swoich celach, skutecznie podpinając się pod ich oczekiwania i działania. Szczerze? To byłoby mądre. Robi przyjaźnie z jednej strony, znajomości, poznaje ciemne strony, robi to samo z drugiej. I teraz, mając dużą bazę i przekrój z obu, ucieka. Jeśli to był jego plan, to brawo dla niego. Z tego co czytam, był bardzo aktywny wraz z małżonką i solidnie nakręcał obie strony i media po kolei. Do tego pewnie nikt się nie przyzna, jakich informacji mu udzielał i ile haków na wszystkich pozbierał.
Bo byłoby to polityczne samobójstwo, a Backa zaciera rączki. Korzystał na wszystkich rządach dzięki słabości instytucjonalnej państwa. Ostatnią słabością był cynk, aby uciekał i to dyskredytuje nasz wywiad jak na tą chwilę. Na pewno trzeba wyciągnąć z tej sytuacji wnioski i to jak najszybciej, nie udawać, że nic się nie stało. Jest też pewne podejrzenie, że sędzia Szmydt zrobił to wszystko dla pieniędzy.
Pan właśnie dokonał czegoś, na co niektórzy też zwrócili uwagę już pewnie. Mianowicie przejrzał jego oświadczenie majątkowe.
Tak.
Co wynika z tego oświadczenia? Przypomnę, że pytam pana Łukasza Piebiaka, byłego wiceministra sprawiedliwości, <clears throat> byłego zwierzchnika Tomasza Szmydta.
A wczoraj sobie zadałem ten trud, kiedy zaczęli dzwonić dziennikarze, pan był pierwszy.
Mhm.
I potwierdziło się to, co gdzieś tam w środowisku było mówione, że pan Tomasz Szmydt ma poważne problemy finansowe, ponieważ w oświadczeniu majątkowym wykazuje zero majątku po stronie aktywów, a po stronie pasywów ma długi bodajże kilkaset tysięcy złotych, które ujawnia. Pytanie jeszcze, czy ma jakieś inne długi, których nie ujawniał i wobec kogo?
Jak to możliwe, że facet po 50-ce, zarabiający kilkanaście, 20 tysięcy od lat, i to nie w ostatnim miesiącu, no, żyjący <laughs> no, normalnie, wydawałoby się, może mieć kilkaset tysięcy, 600 tysięcy, ile ma tam tych długów?
Nie pamiętam dokładnie, w każdym razie są to długi. Mężczyzna, w ogóle osoba w takim wieku powinna coś zaoszczędzić, nawet jeżeli ma zobowiązania rodzinne, alimentacyjne, jakiekolwiek inne, <clears throat> to nadal większość Polaków życzyłaby sobie zarabiać tyle, ile sędzia Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego i mają majątki ci Polacy.
No był życiowy, a on ma gigantyczne długi. Myśli pan, że to jest, że dlatego był łatwy do zwerbowania?
<clears throat> No, na ile znam się na służbach, a jest to raczej obserwacja <clears throat> filmowo-telewizyjna, no to problemy finansowe są jednym z takich czynników.
Warto byłoby również zadać pytanie odnośnie działań naszych służb. Jakim cudem ten człowiek mógł działać na rzecz obcego wywiadu i na dodatek uciec na Białoruś, ośmieszając nasze służby? Zasadnicze pytanie, gdzie była ABW i wywiad wojskowy? Jakim cudem do tego doszło? No dobra, mądrale od służb, co tak piszecie teraz na X swoje brednie. Sprawa z osłoną kontrwywiadowczą sędziów w Polsce jest charakterystyczną dla naszego państwa osłoną kasty sędziowskiej i ma się następująco. Zgodnie z prawem obowiązującym w Polsce sędziowie nie są objęci i nigdy nie byli objęci Procedurą postępowań sprawdzających ze strony służb specjalnych. Dostęp do informacji ściśle tajnych sędziowie otrzymują z urzędu, jak wielu innych urzędników wymienionych w katalogu ustawy o ochronie informacji niejawnych. Kontrwywiad ABW-SKW nie ochraniają sędziów cywilnych wojskowych w rozumieniu klasycznej osłony kontrwywiadowczej. Czym innym jest pojawienie się sędziego X czy Y w zainteresowaniu służb, kiedy wpadli oni do worka procedury operacyjnej prowadzonej wobec osób trzecich, które utrzymują związki z sędziami. Sprawa wyjęcia sędziów z procedury sprawdzającej jest wynikiem wywalczenia przez kastę w 2000 roku, rok po przyjęciu Polski do NATO, przywileju dostępu do informacji niejawnych bez procedury sprawdzającej. Sędziowie urodzeni przed 1972 rokiem podlegają jedynie lustracji. Wywalczyli sobie w tym kontekście, że służba w organach bezpieczeństwa PRL w ramach służby wojskowej nie podlega ustawie lustracyjnej. W związku z powyższym, drodzy politycy z lewa i prawa, którzy nie macie pojęcia, o czym mówicie, zanim napiszecie kolejną głupotę o kontrwywiadzie pisowskim i peowskim i na odwrót, proszę zabierzcie się za reformę państwa. Wybierzcie się na dobre szkolenie kontrwywiadowcze, ale nie do tych kretynów od dialogu partnerskiego z FSB. I poprawcie prawo tak, by sędziowie, ale też posłowie, zanim dostaną dostęp do informacji niejawnych od klauzuli poufne do ściśle tajne, dostęp do informacji zastrzeżonych otrzymuje w praktyce każdy urzędnik od przełożonego, wpadli w wirówkę sprawdzeniową służb specjalnych, jak każdy inny urzędnik. Kontrakty, ruchy na kontach, wyjazdy zagraniczne, związki partnerskie, żony, mężowie, dzieci, rodzice, leki, używki. Stan prawny obowiązujący dzisiaj jest kontrwywiadowczą katastrofą i żerowiskiem dla szpiegów. Jesteśmy wszyscy zakładnikami kasty sędziowskiej, która w sporze z ABW był przypadek sprawdzania sędziego, wywalczyła sobie po 2000 roku wyłączenie z procedury sprawdzeniowej. Błagam marszałka Sejmu, posłów i prezydenta RP o szybką naprawę tego defektu o niewyobrażalnych skutkach dla Polski. Sędziowie są tylko ludźmi, którzy znajdują się w zainteresowaniu obcych służb, jak wielu innych funkcjonariuszy publicznych. Naprawmy Polskę po szkodzie. Obawiam się, że sprawa zbiega na Białoruś sędziego Tomasza Szmydta nie jest jedyną. Może trzeba zacząć debatę w kierunku zmiany prawa dotyczącą sprawdzania wszystkich osób mających dostęp do informacji niejawnych, Bez wyłączenia sędziów czy innych uprzywilejowanych grup społecznych. Z tego typu luk korzystają obce wywiady. Absurd polega tutaj na tym, że poseł Konfederacji pan Grzegorz Braun, podejrzewany o działanie na rzecz Rosji, sam z własnej woli dwukrotnie zadzwonił do ABW z prośbą o sprawdzenie jego powiązań z Rosją, a w tym samym czasie, prawdopodobnie w tym samym czasie, mieliśmy sędziego, który rzeczywiście działał na rzecz obcych służb. Sprawa sędziego Tomasza Szmydta ma poza wszystkim, co już to opisano, współpraca z ekipą ministra Ziobry w Ministerstwie Sprawiedliwości, a potem z demokratyczną opozycją i niezależnymi mediami, jeszcze jeden kluczowy aspekt, na który prawie nikt nie zwraca uwagi. Otóż sędzia Szmydt aż do dzisiaj rozpoznawał sprawę w Wojewódzkim Sądzie Apelacyjnym w sprawie poświadczeń bezpieczeństwa. Kto za to odpowiadał? Nawet w świetle afery hejterskiej powinien zostać odsunięty od pracy na tak wrażliwym odcinku. To jest informacja o niewyobrażalnym kalibrze, gdyż może to oznaczać, że szpieg białoruskich lub rosyjskich służb specjalnych miał dostęp do informacji kluczowych dla bezpieczeństwa państwa, znał kulisy sporów między służbami specjalnymi a funkcjonariuszami różnych służb i urzędnikami różnych urzędów centralnych, którym odebrano lub nie przyznano poświadczenia. Dla pracy typowniczej i werbowniczej obcych służb są to informacje bezcenne. Sprawa Szmydta ma w tym sensie pewne podobieństwa do sprawy estońskiego agenta Służby Wywiadu Zagranicznego FR Hermana Sima, którego kwatera główna NATO uzna po 2009 roku za szpiega, który wyrządził najwięcej szkód w historii sojuszu, a który jako dyrektor Departamentu Bezpieczeństwa Ministerstwa Obrony Estonii 2001-2006 odpowiadał za weryfikację kadr wojskowych pod kątem dostępu do informacji niejawnych. Sędzia Szmydt stał się niejako weryfikatorem decyzji służb jako sędzia WSA rozpatrujący spory w sprawie dostępu do informacji niejawnych. Należy już dziś poddać analizie wszystkie sprawy rozsądzone przez sędziego Szmydta, wstrzymać, zawiesić wszystkie poświadczenia przyznane osobom, którym prawo do dostępu do informacji niejawnych dał w toku rozstrzygnięć WSA sędzia Szmydt. Należy zweryfikować wszystkie inne sprawy rozsądzone przez sędziego Szmydta w całym okresie jego pracy sędziowskiej, poddać weryfikacji osoby będące beneficjentami orzeczeń sędziego Szmydta, zmienić prawo tak, by sędziów objąć postępowaniami sprawdzającymi. Polsko, działaj po szkodzie. No, jeśli ktoś decyduje się na szukanie azylu na Białorusi po pakiecie benefitów, jakie otrzymał tam Emil Czeczko, To musi być grubo. Zasadniczo wydaje mi się ekstremalnie mało prawdopodobne, żeby pan Szmydt uciekł na Białoruś bez uprzednich, zażyłych i długotrwałych kontaktów z białoruskimi służbami. Na taki desperacki krok może się zdecydować tylko zdekonspirowany agent, który już nie miał innego wyjścia. Pewnie kontrwywiad się do niego dobrał. Jakie kroki zostały podjęte wobec sędziego Szmydta? No tutaj niestety również doszło do pewnego absurdu. WSA w Warszawie wydał komunikat, w którym przekazał, że od 22 kwietnia do 10 maja Tomasz Szmydt przebywa na urlopie wypoczynkowym. Prezes sądu nie otrzymał informacji od sędziego o zrzeczeniu się urzędu. Afera na pół Polski, dyskusje o szpiegostwie, kontrwywiadzie, tajemnicach państwowych, po czym WSA w Warszawie wjeżdża cały na biało i cyk. Szmydt na urlopie, o azylu sąd nic nie wie, pismo o zrzeczeniu się urzędu nie wpłynęło, tylko informacje medialne. NSA do tego dokłada, że procedura jest taka, że trzeba z tym zrzeczeniem zaczekać 3 miesiące. Wychodzi na to, że Szmydt mógłby wejść na salę rozpraw, gdyby tylko chciał. Zaraz się okaże, że to nie pierwszy jego urlop na Białorusi, tylko o wcześniejszych nie chwalił się w mediach. Rzecznik dyscyplinarny NSA wszczął wobec Tomasza Szmydta postępowanie dyscyplinarne. Chodzi o sprzeniewierzenie się ślubowaniu w zakresie wiernego służenia Rzeczypospolitej Polskiej. Oprócz tego doszło do jeszcze pewnego incydentu, który na szczęście okazał się nieistotny. Służba Ochrony Państwa we współpracy z Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego wykryła i zdemontowała urządzenie mogące służyć do podsłuchu w sali, gdzie dziś w Katowicach ma odbyć się posiedzenie Rady Ministrów. Służby prowadzą dalsze czynności w tej sprawie. To nie podsłuch, a urządzenie, które miało kiedyś służyć do komunikacji między urzędnikami, przekazała rzeczniczka wojewody śląskiego. Chodzi o sprzęt wykryty przez służby w Urzędzie Wojewódzkim w Katowicach, gdzie odbywa się wyjazdowe posiedzenie rządu. Na koniec zostawiłem dla Was tweeta wyjątkowo prawdziwego i wydaje mi się, że bardzo trafnie opisującego to, co od wielu lat dzieje się w Polsce. Platforma Obywatelska i Prawo i Sprawiedliwość rozwaliło nasz kraj w każdym tego słowa znaczeniu. Każdą sferę instytucjonalną zdegenerowano, bo od 19 lat chce im się wojny między sobą. Ludzie, nie dostrzegacie tego, że niszczą nasz kraj, bo chcą się naparzać między sobą? Jakie jest wasze zdanie na temat ucieczki agenta Szmydta na Białoruś oraz towarzyszącej przy tym wojence? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.